Poprawiać włosów, ale jeszcze nie ma nikogo, także poczekamy chwilę, bo jeszcze nie wiem, czy nas słychać. Pokój, dobro, szczęść Boże, jeszcze nie ma nikogo na wizji. Na chwileczkę już, na, za chwileczkę, już za momencik będziemy mogli się z Tobą połączyć. Dobrze, moi drodzy. To jest już Darek, Stany Zjednoczone się razem z nim łączą. Już za chwileczkę, już za momencik. Grzegorz, Darek, Natalia, pokój, dobro, szczęść Boże. Moi drodzy, pamiętajcie, kciuk do góry. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo dzisiaj znów mam mikrofony, jak widać na załączonym obrazku. Bliży. Też mikrofon, mam nadzieję, pojemnościowy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Modlimy się za Ojca Świętego Leona. Modlimy się o pokój na świecie, pokój w naszych sercach. Modlimy się w intencjach, które wypisujecie, aby dobry Bóg raczył je wysłuchać, jeśli są zgodne z Jego wolą, a wolą Boga jest to, abyśmy wszyscy zjednoczyli się z Nim w życiu wiecznym. To od nas zależy, czy my z tego daru skorzystamy, czy z tego daru nie skorzystamy. Zachęcam Was, moi drodzy, do udostępnienia naszej modlitwy, wszystkich zalogowanych do kciuka do góry, tego, żeby udostępnić naszą modlitwę. Będę Wam niezmiernie wdzięczny za to, że w ten sposób. A lustro pozdrawiam mamę, szczęść Boże, witam, mam może powiedzieć.
Wszystkich pozdrawiam.
Tak, mama pozdrawia, widzicie, pozdrawia. Mama jak zawsze życzy zdrówka, sama jest jak młoda kozica. Więc też pomodlmy się za nią, modlimy się w naszych intencjach. Źle słychać?
Nie słychać?
Głos słaby i echo. No to co to zrobię?
Lepiej, teraz już lepiej, może teraz już lepiej, więc będzie słabiej słychać, ale będzie, będzie słychać. No to zaraz jeszcze to spróbujemy, moi drodzy. Czekajcie. Jeszcze popracujemy, żeby jeszcze lepiej było słychać. I teraz powinno być jeszcze lepiej słychać. Zaraz się nam tutaj jeszcze lepiej właśnie słychać. To, moi drodzy, właśnie dzięki waszemu wsparciu mam możliwość, że jak jeden mikrofon się psuje, to wtedy uruchamiamy drugi mikrofon. Mega dobrze, Kasia Kluska, tak, więc gdybyście chcieli wesprzeć, to podziękuj, jest taka forma. Na dole przy kciukach do góry i przy kciuku na dół, więc gdybyście mogli, to bardzo wam dziękuję. Bądźmy w kontakcie, czy inna forma. Dobrze, że jesteście. Mama robi miny różne. <laughs> Za księdza Piotra Pawlukiewicza o radość nieba dla niego. Modlimy się też za hejterów, którzy pewnie się pojawią. Dzisiaj też na chwileczkę poczekajcie, sprawdzimy, jak to nam to wszystko się przedstawia. Nie zapomnijcie, nie zapomnijcie, moi drodzy, o kciuku do góry. To jest... Hmm. Adam Krępeć, być może jesteś uzależniony, więc trzeba się poddać leczeniu. Sama modlitwa nie wystarczy. Potrzebne jest poddanie się leczeniu. O trzeźwość dla Elu, Eli, albo Elu, Eli, raczej dla Eli, więc potrzebna jest terapia, grupa wsparcia i łaska bazuje na naturze. Więc o tym też trzeba pamiętać. Modlimy się za księży i za całe duchowieństwo. Mama, jaka intencja?
Za wszystkie rodziny, za dzieci, które będą szły do szkoły, żeby się uczyły mimo wszystko, mimo programu.
Do, dokładnie. Modlimy się, nie używamy,
I normalność w naszym.
no, używamy, nie używamy żadnych wycieczek personalno-politycznych na tym kanale. Taka jest zasada. Alkoholikiem się jest tak do końca życia, ale może być trzeźwiejącym alkoholikiem. Za zmarłych rodziców, za bardzo ciężko chorą Beatę, teściową syna. Okej, modlimy się Pani Gabrysiu, babciu Gabrysiu, o to, aby wszystko było w porządku i wypełnienie woli Bożej w jej życiu. Módlmy się w intencji hmm, taty od, od pewnej mojej znajomej, który jest no chyba w stanie już agonalnym, końcówka jego życia, o wypełnienie woli Bożej w jego życiu. Dzisiaj była, została, została odprawiona msza święta. Adam się modli w intencji swojej mamy Heleny. No to co, moi drodzy, kciuk do góry wszyscy, bardzo was proszę. I rozpoczynamy naszą koronkę. Jeszcze raz na początku, gdybyście chcieli wesprzeć rozwój tego kanału, to będę bardzo wdzięczny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Przypominam, że modlimy się w intencjach, które wypisujecie, które nosicie w sercu. Zachęcam do wpisania przez hashtag modlitwa, hashtag miejscowość, skąd jesteście, hashtag Jezus, hashtag koronka, hashtag Faustyna, hashtag miłosierdzie, hashtag modlitwa, po angielsku, po włosku preghiera, jakkolwiek, żeby to też spowodować. No i oczywiście, moi drodzy, kciuk do góry. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Druga dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Módlmy się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo milszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Od razu odpowiem skutemu Karolowi, po prostu z nim być i dawać świadectwo obecności, nawet nie mówić za wiele, nie nawracać. Jezus powiedział, idźcie i głoście, a głoszenie dzisiaj dokonuje się także poprzez obecność i wysłuchanie i też pokazanie, że na przykład skuty Karol dla ciebie sam Jezus Chrystus w sakramentach jest ważny. Uważam, że twój wpis jest prowokacyjny, ale odpowiadam, zwłaszcza druga część, czy mam mu zrobić krzywdę. Nie można robić. To nie jest pokazówka, gdzie jest brak. Modlimy się od pięciu lat na koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze, trzecia dziesiątka naszej koronki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Marla, zadałaś pytanie albo zadałeś pytanie, jaki jest sens powtarzać w koło Macieju.